Dzwoni telefon, ryn, ryn, znowu ten dzwonek. Wkurwia mnie, nie odbieram telefonów dziś, weź to zrozum. Rozkmin to, daj mi spokój i się przygotuj na to, co się może stać. Jak nie będziesz gotów, to walka kotów dla niskich i wyższych lotów. Orientuj się i za wcześnie nie wyląduj. Gleba jest twarda, przekopanka, nie zawsze jestem tym kopiącym. Biorę ciosy na klatę, jadę, jadę kurwa dalej z tym tematem. Ty wielki fafara, wozisz się jak gówno w tarce, a wytrzymujesz tyle, ile pięciozłotowy starter. Pokaż, na co cię stać, a?
Wyrwę ten guzik, po czym wsadzę ci go w dupę. Chcę wyjść do głębi, zweryfikował ten numer numeru uno. Każdy mój wers to, to mocne gówno i trudno ci z tym, że odbijam twoje miejsce. Jestem bezlitosny, w domu zostawiłem serce. Sam najlepiej wiesz, co dla ciebie jest najlepsze. Ciągniesz kichę, lekko wypuszczając powietrze.